Czy to rakieta? Czy to może jakiś Flash? A może Sonic? Może Zigzag McQueen? Nie, to Kapitan Marvel. Recenzja magazynu Lego Marvel, trzeci numer na dwa tysiące dwudziesty. Miałam jeszcze pierwszy i drugi numer. Był tam Spider-Man i Iron Man, zaraz wam je pokażę. Tylko nagrywałem jeszcze na poprzednim kanale, drugim. No i właśnie na tym kanale nie będzie już raczej poprzednich dwóch numerów, ale wam je pokażę pod koniec tego filmu. No. A dzisiaj zajmiemy się Kapitan Marvel. Zapraszam. No to teraz to otworzę. Poza, poza cięciem, no bo na razie nie chcę pokazywać już twarzy na YouTubie. No i tyle. No i w ogóle nie chcę tak za bardzo właśnie. No. Tak się lepiej nagrywa, więc otworzę teraz, bez nagrywania. No to wyjąłem teraz z folii. Teraz otworzę saszetkę i zaraz zobaczycie złożoną Kapitan Marvel. No, Kapitan Marvel już jest, już jest wyjęta i złożona. Szybko poszło. No, takie fajne ognie pod nogami jeszcze tu. No, ona też lata, tak ładnie wygląda. Mm, pokażę jej twarz. Ma dwie buzie, dwie głowy, co nie, to nie jedna. Mhm. A, jeszcze ma takie, takie, takie coś, co chyba jej nie dałem. To takie włosy, czy coś takiego. Zaraz też jej to dołożę. No. A my zajmijmy się magazynem. Chociaż czy warto? No nie wiem, nie wiem. Mm, witaj Avengersie, epicka historia, Kapitan Marvel, pełna gotowość. No bardzo przypomina mi Ironmana, żeby nie było. Kogoś chyba jeszcze, Shaza-, Shazama może? Właśnie dawno nie było numerów z D C. Jak znajdę numer z Shazamem, to może będzie. No, widzę tutaj Lokiego, właśnie Kapitan Marvel, tylko z takimi włosami już bardziej. I no tego nie kojarzę. Mamy wszystkich Avengersów. Mam nadzieję, że y, będzie w następnym numerze wiadomo co będzie. Zaraz wam powiem oczywiście. No ale może w jeszcze następnym będzie Thor, albo nie wiem, Iron Man już był, może Kapitan Ameryka.
Hmm. Moc Czarnej Pantery. O, może w następnym numerze będzie Czarna Pantera, no bo coś jest o Czarnej Panterze. Fajne dwa plakaty. A, wielkie A, czyli Avengersi. I tu chyba będzie Hulk i Thor, tak. Jakieś trzęsienie. O, yy, pamiętacie ten film? Jak on tam się nazywał? Ant-Man i Osa, Doctor Strange, Magiczny, Magiczny House. Aha. No, komiks dalej trwa. No tak. Też są fajne zestawy. Ja nie mam takich zestawów, ale może będę miał jeden w sumie. Bo w jednym jest Thor, ja nie mam Thora. O, no, na pewno kupię magazyn, który będzie w lutym. O, w drugą rocznicę mojego kanału, mojego pierwszego filmu, ale się fajnie złożyło. No to Venom będzie otwierany na live'ie, bo prawdopodobnie zrobię live'a, jak będę mógł. Na kanał, jak będzie druga rocznica kanału. No, będzie otwierany. Ale Mank, czy jak on tam też fajny, też fajny. Zauważyłem, że te magazyny wychodzą w czwartki, a inne bardziej we wtorki. No. Film pewnie pojawi się dzisiaj w sobotę, jakoś tak za chwilę. Nagrałem to o trzeciej, więc może, nie wiem, w pół do czwartej. No. No to co? Jeszcze tylko dołożę jej ten, ten włos i się, i się żegnamy. No co to dłużej mówić? Kapitan Marvel jest ładna. Jeszcze miałem wam pokazać Spidermana i Ironmana. Nie wiem, czy ich teraz znajdę. No, nie wiem, ale myślę, że wiecie, jak wyglądali Spider-Man i Iron Man z poprzednich numerów. Hmm. O. Nie wiem, gdzie oni już są. Może ich znajdę, poczekajcie. No nie wiem, mogę wam powiedzieć, że na pewno ich mam, ale nie mogę ich znaleźć. Iron Man to był z takimi, no, swoimi mocami niebieskimi, a Spider-Man to sieci miał. Ma nawet taką ulotkę ze Spider-Manem chociaż. No, zobaczcie, na dowód, że miałem Spider-Mana. Iron Mana też miałem, tylko właśnie nie wiem, gdzie oni są. Jak ich znajdę, to może będą w lutym najwyżej. Hmm, albo nie wiem. Ale że w tym filmie już ich nie będzie, gdzieś się zapodziali. Ale niedawno jeszcze gdzieś ich tu widziałem. No nie wiem, no. Papa, z tej strony była JaciTv, to by było na tyle. Papa.